Zacznijmy od doprowadzenia do wspólnego mianownika tego wyrażenia. Tutaj obok sobie to rozpiszemy. X odjąć dwie trzecie. Wspólnym mianownikiem będzie trójka. To oznacza, że x musieliśmy rozszerzyć, mnożąc go przez trzy, zatem otrzymamy trzy x odjąć dwa. Następnie zapiszmy to wyrażenie w tej postaci, że to jest jedna trzecia razy trzy x odjąć dwa w nawiasie. I teraz spójrz, trzy x odjąć dwa mamy też tutaj. No więc na pewno z tego skorzystamy. Tutaj sobie zapiszemy pięć do potęgi jednej trzeciej razy trzy x odjąć dwa. W kolejnym kroku to, co mamy po lewej stronie, przepiszemy bez zmian. Natomiast po prawej stronie tą potęgę zamieniamy na pierwiastek sześcienny. O, i całość, tak, z piątki. I całość podnosimy do potęgi trzy x odjąć dwa. Przypomnę tylko, że mianownik tego ułamka to jest stopień pierwiastka, który zapisujemy, natomiast ta jedynka z licznika mówi nam o potędze liczby podpierwiastkowej. Ok. Teraz możemy podzielić obustronnie równanie, nierówność, przepraszam, przez tą liczbę, którą mamy po prawej stronie. Czyli dzielimy przez pierwiastek trzeciego stopnia z liczby pięć do potęgi trzy x odjąć dwa. I wówczas po lewej stronie równania, jak podzielimy, to otrzymamy tak: dwa do potęgi trzy x odjąć dwa przez pierwiastek trzeciego stopnia z liczby pięć do potęgi trzy x odjąć dwa, większe równe, po prawej stronie mamy jedynkę. Teraz wracamy na lewą stronę nierówności. Tutaj widzimy, że obie potęgi mają ten sam wykładnik, więc możemy zapisać takie działanie. O, w ten sposób. Natomiast jedynkę zapiszemy jako taki ułamek. O, do potęgi zerowej. Tak, to jest też jedynka. Cokolwiek podniesione do zerowej potęgi daje nam zawsze jeden. Za wyjątkiem zero do zerowej, prawda? Bo to jest wtedy symbol nieoznaczony. No dobra, to teraz będziemy rozwiązywali tą nierówność w ten sposób, że musimy sobie sprawdzić, jaką liczbą jest ten ułamek. Przybliżymy tą wartość, dobra, tego ułamka. Czyli jeżeli dwójkę podzielimy przez taki pierwiastek, to w przybliżeniu otrzymamy jeden i dwie dziesiąte. To jest ważne, ponieważ jeżeli podstawy potęg um, są większe od jeden, to wówczas porównując wykładniki potęg, Nierówność przepisujemy. O, w ten sposób. Ok. Rozwiązujemy taką nierówność do końca. Dwójkę minus dwójkę przenosimy na prawą stronę. Dzielimy obustronnie nierówność przez trzy. No i mamy dwie trzecie. I to jest rozwiązanie tej nierówności. Możemy tak zostawić, za to na maturze też otrzymamy maksymalną liczbę punktów, ale mo- możemy też opisać odpowiedź przy pomocy przedziału. Czas na odcinki bonusowe, a w nich kolejne przykłady.